Siema, otworzymy sobie teraz 50 szkatułek w Blasku Księżyca, trochę się tego uzbierało już. Mamy też jedną książeczkę, znaczy jedną paczkę z Metina Cienia, którego udało się, znaczy Metinów Cienia i Twardości trochę rozbiłem. Może tam z parę, ale że tak powiem z pomocą. Ktoś się wpierdzielił. A jednego Metina udało mi się ubić, że tak powiem, znowu na spółę z kolesiem, tylko że tym razem to mi poleciało to pudełko z książkami. No i zobaczymy, co nam lotnie, no nie? Przejdziemy potem do robienia jakiegoś ekwipunku pod orki czy coś, no i będę się tam pomału wybierał, drobić te zęby, oddawać biologę i tyle. Dobra, lecimy z tymi szkatami. Nawet nie wiem, nie patrzę, co z nich leci. Nie patrzę na czat, po prostu poklikam, potem sobie popatrzę. Połówka. No fajnie tak się otwiera, nie patrzy, tylko niby nic nie zniknie. Co to? To ja dostałem jakieś doświadczenie? To z tego to też leci? Dobra, aż się boję. Ciek. O kurde. Dobra, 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 po kolei, po kolei, po kolei. To miałem chyba jeszcze, to też miałem, tu były poty, okej. Chińska ognista petarda. To, o ile pamiętam, to działało jak omdlenie. Się puszczało i było omdlenie. I się miało bardzo fajną szansę na omdlenie. To się raczej nie przyda. No, to jest spoko, na później chyba. Okej, to też czaję, no bo biolog, spoko. Obrona Boga Smok, no dobra, wiadomo, medal smoku też wiadomo, to też wiadomo. Małża, no okej. To też buff, 2 razy piąty bond, znowu instruktor, dłoń krytyka. Ha, dał nam dużo zmianek w sumie. Nic nie dało nam wzmocnień, bo wzmocnienia to miałem chyba. Jedna fasolka zen, no ale to straszna, tak trochę chyba lipa, nie? Czy nie? Rozczarowanie, medal, no to wszystko, co tam było, spoko, a na to dostajemy zwinność. Ja pierdolę. Dobra. Trochę jestem tak trochę zawiedziony lekko, można by powiedzieć. No i do tego, do żelaka nie będę dodawał na razie piątego bonu. Spróbuję tutaj coś, o kurwa, na ludzi. Regeneracja PŻ, dobra, niech na razie będzie. Z ludźmi się raczej nie, teraz nie nastawiam się na bicie z ludźmi, no ale niech będzie. Do tej zbrojki też dodamy bony, no bo przyda się na pewno. Smoczą mam na 42, ale do 42 to jeszcze trochę brakuje. Dobra, nic ciekawego nie ma, no to o, 2 KHP. No i dla mnie w porządku. Na razie tylko takie bony, żeby były. Niech jakieś będą. W pięciokątną możemy coś wpierdzielić w sumie. I w kolce, i w naszyjnik, ale to jest po prostu... Nie lubię marnotrawić Marnotrawić, nie wiem, czy tak się mówi. Lubię takiego marnotrawstwa, jeśli chodzi o bony i tak dalej. Tutaj nie ma żadnych naszyjników ani nic, kurde. No to spoko, wiadomo, okej, luz, fajnie. Nie ma jakiegoś jubilera czy coś, naprawdę, bo by się przydał. Bo co ja mam, te buty mam bonować? No bez przesady. Tą branżę? No kurde, nie. Nie mam żadnego handlarza. Pięciokątna, no spoko, ale ja mam ósemkę pięciokątną. Zdaję mi tę grację, będziesz troszeczkę szybciej biegł. Duch niszczyciel, nie no to oni na pewno nie handlują. No kurde, to skąd ja mam wziąć te wszystkie... Właśnie, strażniczka, ciebie tu nie widziałem. Król Wombat? Spoko. A ty kim jesteś? Aha, to fajnie. Aha. U ciebie można ponoć te, palić kadeki, nie? A ja mam jakiegoś przy sobie? Ślepy jestem. Ale chyba nie. Dobra, walić to. Uriel coś chce przy okazji. No wodze orków mam zapolować, tak? Spoko, nie ma problemu. Generalnie bardzo fajne zadania, no. Jeszcze ani jednego chyba nie zrobiłem. Nie, zrobiłem jedno. Ale no, aż nie chcę tego bonować, tego wszystkiego, ale czekajcie, ile kosztują te bony jeszcze raz? Ja to jednak wybonuję, bo to się przyda. To nie ma co. Wybonujemy to gówno. I tą beznadziejną branzę, i tą beznadziejne, i to beznadziejne. Nie wiem, kurde, ale tak zrobię. Dobra, zacznijmy od tarczy, bo tarcza jest w miarę jakaś taka... Okej. Dobra, weszły 5 bonów, weszło. Teraz żeby coś było w tej tarczy. Orkom 10 to za mało. O, siła z ręka, no fajne bony, tylko że... Też nie. Kurde, ja tu nie chcę... Nie wiadomo ile tych zmianek na to tracić. No na demony spoko, NNO też. Ale nic na orki. Dobra, zobaczymy jak to będzie teraz ta branza. Drewniana. Oczy mnie bolą. No bo czegoś takiego nie powinno się bonować w ogóle. Ale spoko. Mistyki? Nie. Tu HP chyba wchodzi. No jest właśnie HP. HP i orki. Dobra, tyle. Spokój. Teraz ten beznadziejny naszyjnik. Nie mam wszystko dodane? I tak, raz, dwa, trzy, cztery, tak, okej. Jep. Dwuręka, wszystko spoko, ale nie. 2000. Tak, zatrzymujemy. Jak na razie Jak najbardziej nam to pasuje. Ile jest? Dwa bony, to trzeba dokupić. Czy mam? Nie, tu mam. Dobra. Raz, dwa. Też weszło. Dobra, tu nie. Miecze orki nie. Też nie. Też nie. Orki były? Jest, są orki. Dobra, na razie styka. Tu też nam styka. Dobra, beznadziejne kup bonowany jeszcze buty, no właśnie. 10 bonów chyba starczy. A nie, w sumie będę musiał jeszcze dokupić. Serio? Tutaj trochę by się przydało HPK. 1500 jest. Sztylety, dzwony. Nie. Chcę coś więcej. O, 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 o. To dla mnie ok. Niech tak pozostanie. I weźmiemy jednego riba sobie i weźmiemy sobie jednego FMSS-a, sa, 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 sa. I dodamy do nich też bony. No, trochę się wykosztowałem. No, początki, uwielbiam początki. No i można, dobra, okej, jest. Teraz tu. Dobra, spoko, tu też jest. 4, 4, ok. Dobra, i zamieszajmy sobie. Najpierw w tobie. Tobie. O, to jest już spoko. W tobie. Nie, w tobie. W tobie. Dobra, jeszcze trzy zmianki. Jak nic nie wyjdzie, to lipa. Raz, dwa, trzy. Dobra, cztery. Dobra, dobra, nic, nic, nic. 27, na razie sobie go zostawię. Zobaczę, jak się będzie tym biło. I potem się zobaczy, bo nie chcę marnować towaru. Wszystko wybonowane, wszystko niby gotowe na spotkanie z orkami. Ile mamy HP teraz? 12 koła. No nie jest za rewelacyjnie, ale też źle nie jest. Statystyki. Zawsze o nich zapominam. Zawsze. A i umiejętności. Tu mam generalnie problem, bo nie wiem, czy pójść w wirek, czy pójść w berserk. Nie jestem pewny. Ale sądzę, tak. Idziemy w wir zdecydowanie. Bo sobie kupię. Tu mam berserk. Tu mam berserk, więc spoko. Jest tu coś jeszcze ciekawego w sumie? No nie, dobra. To dobra, idziemy wtedy w ten wirek. O, wszedł na 17, M1 i spoko. I raz szarża. Dwa szarża. Niech będzie. Wodę w 3.
Milion questów. Okej. Aha, jeszcze to sobie zrobimy. Bodzio. I lecimy z tym koksem. Zawiodłeś. Dobra, jeszcze raz. Spróbuję na 8 z powrotem. Dobra, i jeszcze raz na 9. Jep. Wejdź proszę. Kurwa. Dobra. Też tam 3, to dawaj. Hop. Tak i na 9. Hop. Kurwa. Dobra, jeszcze raz. Na 8. Ok. I na 9, please. Fuck. Straciłem 8 bodzi. Za darmo. Mogłem w sumie tego użyć, ale nie. No to mnie trochę boli. Nie wiem, jak to odrobimy, ale jakoś to odrobimy. Spokojnie, ma problemu. Żałuję tej branzy trochę. Głupi byłem. Dobra. To tyle. Widzimy się w kolejnych przygodach. Chyba tyle, nie? No, zwaliłem na koniec. Lipna końcówka. Dobra, ale będzie lepiej. Na razie. Właśnie przed moją mordą spadł metin 40. Jak byłem sobie spota, no to od razu podbijamy, nie? W ogóle pierwszy raz będę bił 40 na tym serwie, zobaczymy, co poleci. Dobra, i na easy. Sobie tłuczemy. Albo na ściągniemy jeszcze potworki. Już ząbek jeden wleciał. Nie wiem, czy tu się ten stakuje, czy tu się stakuje, czy jak się dropnie, to od razu trzeba lecieć, oddać. Nie wiem, nie wnikam. Exp leci fajnie, przyjemnie się wszystko bije, bez żadnych problemów. Fajne są respy, wszystko spoko. Pomału, pomału, pomału i do celu. My lejemy metka 40, który jest chyba jeden z takich banalnych metinów, nie? Bo na przykład 45, no to to jest już ogromna różnica w sile metina, bo tego to się bije tak bez odjazdu i w ogóle i spoko. Z 45 to ci wyskoczą zawadiaki i jest lipa. Znaczy no lipa jak dla kogo, nie? Jak ktoś ma super eku i w ogóle, to wiadomo, se stoi, trzyma i ma to w dupie. Ale dla mnie wcześniej bez takiego eku jak teraz, nie wiem jak teraz musiałbym zobaczyć sobie, zmierzyć się z taką 45, pojechać sobie na pustynię czy coś. I tak zrobię i sprawdzę. Ale zobaczymy, zaraz dobijamy i co tu jest? Kamień duszy magii, to mój ulubiony kadek. Woda Sambo, atak Boga Smoków, perłowy pięciokątna plus 9, a ja plus 8 sobie wybonowałem.
Fuck. Dobra, od razu otworzymy. Powtarzalny strzał i już widzę drugi ząb orka w ekwipunku, więc mega fajnie. Czyli, że się wszystko stakuje i jest super. No, bardzo mi się to podoba, ale nie podoba mi się to, że ktoś tu mi zabiera orki i tam mi się jakaś wojowniczka wpierdzieliła, której nawet tu nie powinno być. I tutaj teraz ten szaman, tak trochę średnio. Kurde, no 5 mam na plus 9, a ja wybonowałem sobie ósemkę, no. Tu jest NNO i nie umarli. To w sumie bardzo fajna tarcza. Ale tym też sobie wybonuję tą dziewiątkę chyba. Kurde, no menda jedna, no. Nie lubię cię. Dobra, sobie zmieniam H i będę to expił dalej. Mam nadzieję. Dobra, także do następnego. Cześć jeszcze raz, znowu hello. Udało się wydropić naszą bransoletkę z białego złota. No to tak, otwieramy szkaty blasku księżyca. Lista niespodziana. Dobra, ja to teraz pierdzielę. Od razu robię tak. Dobra, widzę, że pedek wpadł. Okej, spoko. I teraz pytanie, jesteś właśnie. Oto o ciebie mi chodziło. Bo jestem w stanie zużyć... Ile mam zmianek? 65. To mało dało nam zmianek. Coś ciekawego w ogóle wpadło? Fasolki widzę, zielone, marmur, błogosławieństwa, instruktor jest, eliksir, powodzenia, aha, dobra, te, okej, wypada, wypada. No dobra, było jak było. Trochę zwojów chyba wyleciało, egzorcyzmu. 4, 3, okej, dla mnie spoko. A, tak, bransoletka. Pytanie, czy bodziem, czy tym gównem? Tym gównem. No i bardzo dobrze. To przy okazji sobie ją wybonujemy. I tak średnio jest na tyle z bonami. Musiałyby wszystkie wejść. A nie ukrywam, że bardzo bym chciał tutaj, żeby weszły, bo bym sobie już bardzo włożył tak bardzo piąty bon do tej bransoletki i już bym z niej coś zrobił, no ale no, niepowodzeniem, no kur... Dobra, idziemy do miasta. Jak już mamy tą bransoletkę, to już ją dorobimy do końca. Nie ma zmiłuj. Od razu. Dawaj zmianki. Znaczy dodania. Kupione. Okej. I teraz jest, weszło za pierwszym razem. To jest coś super. No to co? Dawaj zmianki. Tu są zmianki i pykamy. Czego tu w ogóle szukamy? Peżetki nie szukamy, bo mamy. Odporność na magię i silny... No nie. Wiatr, magię, nie.
Nie. Nie. Też nie. Halo, nie. Nie pasi. Też nie pasi. No tym bardziej nie pasi, no co jest? O, widzę przeszywkę 10. No nawet, nawet, ale nie. Cholera, no co jest? Lipa. Ludzi 10. A nic poza tym. 10 dodanek do PZ, 5 przeszywy. 10 na magię. Kurde, no ale no... No nie no. Przyszywa, błyska, nie. No proszę, no. Please. Kurwa. Dobra, jak teraz wejdzie takie jakieś coś w miarę, co tak na chwilę mnie zadowoli, to zostawię, bo ja wszystkie zmianki stracę. No ale to mi w żaden sposób nie zadowala. A ja mam tu 2K? Ja to mam 1500. I 20 na orki, no to kurde. No orki super, ale tu też mam na orki 20 i tam odporność na magię. Ale no co mi z tego? Dobra, szukamy ludzi 10. Albo czegoś fajnego. Nie, to ma wejść. Mi wejdzie po prostu. ABS na magię 15, wow. Na magię. I chuj. Na magię. Zmianki się kończą. Lecimy do końca. Nie umarli. <laughs> Ale jaja. Wszystkie zmianki pójdą. Wszystkie zmianki pójdą i będzie jeden wielki... Nie no. Please. 3. Jeszcze dwie są. Dobra, niech się zmieni i teraz patrzę. Ja pierdzielę, nie wierzę.
Nie wierzę. Dobra, to jest jeszcze do bonowania, bo porażka jednym słowem, tak trochę. Nawet bardzo. Będzie trzeba dropić to wszystko. Fuck. A w ogóle miałem sprawdzić już, jak jesteśmy, to sprawdzimy te kadeki, tak? O, potwór plus 5. Aha. No także tego, to ja nie mam takich tych bogactw. Mam jeszcze taki pomysł, żeby o, kupić coś takiego. Gdzie to mi dało? Tu mi dało gdzieś? Nie. Tu mi dało gdzieś? Nie wiem. Cholera, gdzie jest kamień duszy przyspieszenia, który kupiłem? Tu jest, dobra. I to do mnisiej dać. Ale mnisia mam w tym, a nie, tu, Jezu, ślepy jestem. Nie udało się, no dobra, spoko, to sobie kupię drugą. Straciliśmy wszystkie zmianki. Jestem z tego powodu troszeczkę niezadowolony, nawet bardzo. No, nawet bardzo, bardzo. Dobra, to tak, ja lecę oddać zęba. No i generalnie jest lipa, nie? Bo straciliśmy wszystkie zmianki, bransolety nie mam wybudowanej, ale już jedna branza jest, więc dla mnie bardzo, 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 bardzo przyjemna sprawa. Dobra, to tyle. Ja generalnie chyba już kończę na dziś to nie wypada powiedzieć, bo dziś to już jest po północy. No, ale w każdym bądź razie tyle się udało zrobić przez te parę godzin. 402 level, rozbite trochę metinów, rozbite, no, trochę rozbite tych metinów. Żelaka dziewiątkę mamy, mamy też tego, no, brans dziewiątkę, pomału, pomału jakoś idziemy w dobrym kierunku. W złym stanie jest, powiadasz? No dobra, trudno się mówi. KU generalnie sam syf dzisiaj. Zobaczymy, jak nam się powiedzie następnym razem. No cóż, no. Robi się coraz ciekawiej, zobaczymy. Już widziałem, że 1.7.5 jest na serwerze, więc pomalutku, pomalutku, pomalutku będziemy się bawić w tą grę. Także trzymajcie się, na razie, cześć. Ha, i teraz chciałem opuścić Altros. Nie, no co ty. Na razie.